Jest most, ale widzę, że już tam lądują.
Mhm, ale tutaj przed most lądujemy.
Dobra.
To jest taki magazyn.
Dobra, już. Zniżam lot. Dobra, pach, jestem się.
Tutaj od boku jest wejście. Czy tutaj coś będzie?
Musi coś być.
Jest jedna broń.
Coś więcej?
Tam jakiś jest plecak plus hełm.
Aha, dobra, na razie bierz. Chyba coś leje. Cholera.
Dobra. Idziemy stąd. No naprawdę przeskocz to. Tutaj w sumie na dół można by zejść, bo tam też są, tylko że musimy tutaj kawałeczek sobie obejść.
No tam już widziałem, że lądowali jacyś.
Mhm, ale to po drugiej stronie chyba mostu. Też dosyć wysoko tutaj te postacie skaczą.
No.
Ostatnio przypomniało mi się, jak porównywaliśmy to z Survival MMO.
No.
No i co? Lecimy stąd.
Idziemy, dobra.
Czy czekamy na strefę?
No w sumie. W którym miejscu my jesteśmy? No, coś ci się stopowało z tym głosem.
No, po podskoczeniu przestaje już. No tutaj nic nie było. Ewentualnie możemy... Tu jest chyba jedyne wejście.
Mhm.
Z tego co widziałem.
Dobra, na mapie jesteśmy na G6. G6, czyli w sumie w samym środku mapy.
No tak, tak jak masz tą taką tamę tam.
Tak.
Starałem się, w sumie mógłbyś tak stanąć koło mnie i ewentualnie będziemy po prostu mierzyć w drzwi. Jak ktoś otworzy, to od razu po prostu mu strzelimy.
Dobra, coś się chyba pojawiła. O kurde, dobra.
Mhm. Nie, jesteśmy blisko.
Dobra.
Także de facto możemy poczekać, aż strefa zacznie się być przy tym jeziorze tam Ruby Lake, czy jak to widać. No to dalsza część tego kompleksu. No ale dobra, chyba już więcej nic nie będzie.
No już raczej więcej nic nie będzie, a poza tym strefa już dociera do jeziora. To lepiej stąd czmychać. No jest granat jeden. Dobra, let's go. Już widać ten
Mhm. Ciekawe.
schodkami na dół. Apteczkę ma... Nie, plecak. O kurde, już nas strefa bierze.
No widzisz takie maski gazowe, nie? Że można w tej masce gazowej wytrzymać jeszcze.
Może z minutę nawet. Coś takiego było. Generalnie jak czasami też cię ten gaz już otoczy i zastanawiasz się, w którą stronę biec, to patrz po obrzeżach ekranu, bo tam będzie taki czerwony znacznik, gdzie dostajesz obrażenia.
Mhm.
I najlepiej mieć go na samym dole po środku. Wtedy biegniesz, jakby odbiegasz od tego gazu.
Mhm.
Jest taki mały wskaźnik, w którą stronę
Dobrze wiedzieć.
się kończy ta strefa. Czekaj, może apteczki weźmy. Masz apteczkę?
Mam tu jeszcze te gazy. Dobra. Nie wiem, czy ja dożyję.
Chcesz apteczkę? Ona ci będzie trochę więcej dawać.
No, na razie lecę jeszcze. Gdzieś tu wylecimy z tym, nie?
Mhm, tutaj już za ulicą powinno się kończyć. I teraz jak biegniemy, to ten czerwony wskaźnik masz właśnie przy swojej postaci.
Mhm.
Dobra, już tutaj będziemy.
Daj apteczkę, szybko.
Okay.
20%.
Drop. Dobra. Masz ją?
Ja mam, dobra, używam.
No chodź tutaj pod ten most.
No bo powiem ci, nie wiem, czy chodziłeś na tej zwykłym tutaj trybie.
W ogóle grze?
Tak.
Nie, w ogóle nie grałem.
Powiem ci, wszystko można powiedzieć, że spoko, nie? Ale za dużo ludzi tu sobie wybudowali na serwerach tych swoich takich baz.
Mhm.
Jest baza koło bazy, baza koło bazy i w niektórych miejscach naprawdę jest do dupy, bo idziesz i ci ludzie normalnie w tych bazach tam siedzą, nie? Siedzą i...
Mhm.
Bo też byłem w sumie ofiarą, bo wzięli mnie, skuli mnie, rozebrali mnie i mnie wypuścili na golasa.
Na zakładnika.
<laughs> W samych batkach.
No może my też musimy sobie zrobić jakąś bazę tutaj kiedyś.
No. Dobra, gdzie jest następna strefa? O kurde.
No to musimy mocno biec, dobra. Chyba nie ma co czekać. Generalnie ten deszcz jest po naszej stronie. No nie będzie nas tak widać.
Znowu my też nie widzimy nikogo, więc... No cóż.
Za 30 sekund zacznie się.
Na F4 jesteśmy. F4. Jeszcze.
F4. Jeszcze kawałek. No generalnie do rzeki musimy dobiec. Wtedy będziemy bezpieczni. Wydaje mi się, że rzeka jest tutaj.
Tu jest rzeka.
No dokładnie.
Tu jest jakiś
Kampery.
person.
Zamknięte są. Przynajmniej pierwszy widzę, że jest zamknięty, to możemy od razu plądrować. Dobra, bierz ten, ja biorę ten obok.
O, co tu jest?
Plecak, łuk, kask.
Apteczka, apteczka, apteczka. Bierz, bierz, bierz.
Generalnie nic ciekawego.
Też mam ciekawego. Na tych stołach nic nie ma? Niczego? Pistolety, pistolety.
Czekaj, gdzie my jesteśmy dokładnie? Rzekę przebiegliśmy. Jesteśmy na F4. To nie jest prawy górny róg F4? Tam jest taki punkcik.
F4. No, gdzieś tu jesteśmy chyba.
Zastanawiam się, czy nie można na razie się tutaj przybunkrować i wejść do tych kamperów.
No, można by było.
Bądźmy w jednym. Zamknąć drzwi. Powinniśmy dotrzeć do drogi. I wtedy będziemy mieć pewność, że znajdujemy się we właściwej strefie. Ok, jest i droga. Chyba.
Mhm. Chyba tak, nie?
Tak. No ten most się zawiera w tym. Więc pytanie, czy nie iść do tego mostu.
Albo pod most.
No ja tutaj nie wejdziemy.
A nie. A nie da się, jest zalany.
Ale możemy sobie tutaj kucnąć. No kucnij. Dobra, patrz na tyły, a ja będę cały czas obserwował przód.
Tutaj nie powinno nam nic zrobić, ewentualnie trzeba będzie podbiec tylko kilka kroków do przodu. Bo tak strefa widzę, że się mniej więcej kończy na brzegu. Masz jeszcze jakieś bandaże albo apteczki?
Nie, już nie mam nic.
Właśnie lipa, bo ja też nie mam.
Kurwa, jaka mała strefa. Jakieś 3. 3. My jesteśmy gdzieś tak na obrzeżach tego.
No dokładnie. Nie, powinno się tam zakończyć zaraz koło nas, ewentualnie podbiegniemy na sam początek tego mostu. O stary, ale mamy zajebistą pozycję, bo tu będzie się kończyć ten chyba najmniejszy krąg. Chodź tutaj bardziej do mnie, bo tutaj trochę będziecie osłaniać więcej tych samochodów. Także jeżeli ktoś będzie biegł, to w naszym kierunku. O i chyba nawet samochód jedzie. No tam się coś za górką dymiło.
Coś się pali. No, widziałem właśnie.
Pytanie, czy nie można tutaj wejść?
Czołgać się.
Nie, nie, nie można. Dobra, skąd mogą nam przychodzić? Właściwie to albo z tej górki po lewej, albo z górki po prawej. Innej opcji nie ma.
Kurde, tylko nic nie mamy na dystans i to jest to. Ciekawe, gdzie tą furą gościu pojechał.
No, za 30 sekund się przekonamy.
Dobra, widzę go tam, za górką, za nami. Widziałem, kopci się, jedzie tam, widzisz?
Aha, widzę, widzę.
Tam gdzieś stanął.
Dobra. Mhm.
Tam stanął. Dobra, jedzie tu, jedzie tu, jedzie tu, jedzie.
Mhm, dobra, dobra, niech sobie przejedzie. Chyba będzie... Nie, przejechał. Pytanie, czy będzie nas objeżdżał.
Chyba będzie nas objeżdżał. Albo tylko krąży po mapie.
Pewnie cię krąży.
Dobra, to obserwuj tą górkę, gdzie on tam pojechał, a ja obserwuję tutaj tą, skąd przyjechał.
Mhm. Dobra, wraca się. Jedzie tam, robi koło. Jesteśmy w gazie, jesteśmy w gazie.
No, tak.
Skacz.
Przeskoczyć. Dobra, tutaj możesz do mnie przyjść.
O, o, o. Ktoś tu strzela. Do nas, do nas.
W krzakach tam są. Nie, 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 tutaj schowaj się, gdzie ja jestem.
Dobra, czekaj. Strzelam. Gościu tu leci.
Ale jesteśmy w gazie.
Kurde.
Cholera, musimy się stąd zbierać. A on tutaj jest w krzakach.
Wiem, wiem. Czekaj. Ty strzelasz?
Tak. Zabiłem go chyba.
Wyszedł?
Tak.
Dobra.
Tak. Ach, kurde.
Co jest?
Obok tu był gość. W sumie nawet go nie zauważyłem. Ja nie mogę, trzeci.
Ciul przejechał mnie.
Ja się schowałem koło gościa, który stał obok. <laughs> Jednego zabiłem, drugiego nie.
Ten mnie przejechał.
No ale dobra, trzecie miejsce, całkiem dobrze. Ja już zacząłem plądrować tego. A później ten się odwrócił, no to sobie metr ode mnie siedział.